W dzisiejszym odcinku zabieram Cię do Indii, miejsca, które zadziwia nawet inżynierów XXI wieku. Poznasz historię największej na świecie budowli wykutej w litej skale, bez maszyn, bez dźwigów, bez komputerów. Czy naprawdę usunięto ręcznie 200 tysięcy ton kamienia? Jak starożytni rzemieślnicy zaplanowali coś tak złożonego? I co sprawia, że ta świątynia nie ma sobie równych? Zapraszam do oglądania. Świątynia Kailasa to jedno z największych i najbardziej zdumiewających osiągnięć starożytnej architektury na świecie. Powstała w drugiej połowie VIII wieku naszej ery, w czasach panowania króla Krishna I z potężnej dynastii Rasztrakutów. Zamiast wznosić ją z osobnych kamieni, budowniczowie podjęli się czegoś znacznie trudniejszego. Wykuli ją w całości z jednego masywu bazaltowego, pracując od góry ku dołowi. Bez nowoczesnych narzędzi, rusztowań, bez dynamitu, tylko ręce, młoty, dłuta i wiedza przekazywana z pokolenia na pokolenie. Szacuje się, że robotnicy usunęli około 200 tysięcy ton litej skały. To ilość materiału, która robi wrażenie nawet dziś. I to wszystko bez mechanizacji. Precyzja wykonania, skala oraz poziom planowania wprawiają w osłupienie współczesnych inżynierów. Ale to nie tylko kwestia rozmiaru. Kailasa została zaprojektowana jako ziemskie odbicie świętej góry Kailas, mitycznego domu boga Shivy. Każdy detal świątyni, każda kolumna i każdy relief mają swoje znaczenie. To jest nie tylko budowla, to duchowa przestrzeń wykuta w kamieniu. W przeciwieństwie do Petry w Jordanii, która słynie z imponujących fasad, Kailasa to w pełni trójwymiarowa świątynia z dziedzińcami, pomieszczeniami, piętrami i skomplikowanym układem wewnętrznym. Każdy fragment tej skały został zaplanowany i ręcznie przekształcony przez ludzi. To sprawia, że nie ma sobie równych ani wtedy, ani dziś. Świątynia Kailasa nie powstała przypadkowo w odludnym miejscu. Region Maharashtra, gdzie leży Ellora, znajdował się na skrzyżowaniu ważnych szlaków handlowych łączących południe i północ Indii. Taka lokalizacja sprzyjała nie tylko wymianie towarów, ale i idei. To właśnie tu, w jednym kompleksie spotykają się trzy wielkie tradycje religijne: hinduizm, buddyzm i dżinizm. Kailasa stanowi centrum całego zespołu.
Zaawansowanie świątyni sprawiło, że niektórzy zaczęli snuć teorie wychodzące poza ramy oficjalnej historii. Od ingerencji cywilizacji pozaziemskich po rzekome użycie zapomnianych technologii czy istnienie sieci tajnych tuneli. Współczesna archeologia jednak nie znajduje na to dowodów. Potrzebujemy raczej uznania geniuszu ówczesnych rzemieślników niż obcych cywilizacji. Tradycja rzeźbienia w skale istniała w Indiach na długo przed powstaniem Kailasy. Przykłady to Ajanta, Elefanta czy Badami. Świątynia w Ellorze to kulminacja tego rozwoju. Jeśli chodzi o rzekomo ukryte przejścia, nie ma żadnych wiarygodnych dowodów potwierdzających ich istnienie. To raczej element lokalnych legend. Podobnie wygląda sprawa teorii astronomicznych. Choć sugerowano, że świątynia może być zorientowana według gwiazd, brak jest precyzyjnych danych, które potwierdzałyby taką intencję. W przeciwieństwie do miejsc jak Stonehenge czy Karnak, w Ellorze nie ma jednoznacznych wskazówek na związek z ruchem ciał niebieskich. Bez wątpienia za to możemy mówić o niezwykle zaawansowanym podejściu do funkcjonalności. Projekt uwzględniał warunki klimatyczne, m.in. odpowiednią wentylację, naturalne doświetlenie i skuteczny system odprowadzania wody, co było kluczowe w porze monsunowej. Mimo upływu ponad 1000 lat, konstrukcja pozostaje stabilna i odporna na erozję, co samo w sobie świadczy o wyjątkowym poziomie inżynierii. Choć dla lokalnych mieszkańców jaskinie Ellora nigdy nie były tajemnicą, świat zachodni przez długi czas nie miał pojęcia o istnieniu tego kamiennego cudu. Nie było jednego spektakularnego odkrycia, które nagle odsłoniłoby ten kompleks przed Europą. Zamiast tego Ellora stopniowo trafiała na mapy i do raportów podróżników oraz urzędników kolonialnych, którzy pod koniec XVIII i XIX wieku zaczęli interesować się kulturą i architekturą starożytnych Indii. To właśnie wtedy, za sprawą rosnącego zainteresowania starożytnymi Indiami, Ellora weszła na mapę światowego dziedzictwa kultury. W drugiej połowie XIX wieku powołano Archaeological Survey of India, instytucję, która do dziś dba o ochronę najważniejszych zabytków kraju.
Dzięki pracy takich pionierów jak James Burgess i Gulam Yazdani powstały pierwsze dokładne opisy, rysunki i analizy tego niezwykłego kompleksu. To ich dokumentacja pozwala nam dziś rozumieć nie tylko, jak wygląda świątynia Kailasa, ale też jak została zbudowana. Poznajemy zastosowane materiały, symbolikę scen wykutych na ścianach, a także artystyczne wpływy, które kształtowały styl tego miejsca. W rzeźbach, proporcjach i detalach widać inspirację południowo-indyjską sztuką Pallawów, ale skala i precyzja dzieła Rasztrakutów wykraczają daleko poza ich wzorce. Kailasa zachwyca nie tylko wielkością. Jej projekt to mistrzowska kompozycja przestrzenna, logiczna, przemyślana, perfekcyjnie wyważona. Centralny dziedziniec otaczają mniejsze kaplice, korytarze i schody prowadzące na wyższe poziomy. Całość zdobią sceny z Ramajany i Mahabharaty, ale też mniej znane opowieści z regionalnych mitów. To miejsce działa na wyobraźnię. Mistycyzm spotyka się tu z geometrią. Dla jednych to przestrzeń sakrum, dla innych zagadka inżynieryjna, która do dziś nie daje spokoju. Jak można było osiągnąć taką precyzję, nie mając komputerów, skanerów ani nawet papierowych planów? Współczesne technologie, takie jak fotogrametria i skanowanie 3D, pozwalają dziś zbadać każdy detal. I wszystko wskazuje na to, że projekt był doskonale przemyślany od samego początku. W tej pracy nie było miejsca na pomyłki. Jeden błąd mógł przekreślić wszystko. Nowoczesne narzędzia pomagają dziś nie tylko zrozumieć geniusz budowniczych, ale też chronić to, co przetrwało ponad 1000 lat. Bo zagrożeń nie brakuje. Ellora, a w szczególności świątynia Kailasa, zmaga się z erozją skał, zanieczyszczeniem powietrza, wibracjami od ruchu drogowego i presją masowej turystyki. Dlatego tak ważne było wpisanie kompleksu na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w 1983 roku. To nie tylko symboliczna nobilitacja, ale konkretne zobowiązanie do opieki i ochrony. Rząd Indii prowadzi dziś programy renowacyjne, edukuje turystów, ogranicza liczbę odwiedzających i szkoli lokalnych przewodników. Wszystko po to, by zachować to dziedzictwo dla kolejnych pokoleń.
Bo świątynia Kailasa nie potrzebuje sensacyjnych historii o kosmitach, by robić wrażenie. Wystarczy prawda. To nie mit. To realny, fizyczny dowód na to, co może stworzyć człowiek, kiedy łączy duchowość z matematycznym umysłem i wiarę z kunsztem rzemieślnika. Arcydzieło nie z tej ziemi, wykute dokładnie na tej ziemi. Dziś, patrząc na świątynię Kailasa, nie widzimy już tylko kamienia. Widzimy odwagę wizji, która przekraczała granice epoki. Widzimy dowód na to, że zaawansowana cywilizacja nie musi oznaczać komputerów i satelitów. Może oznaczać precyzję dłuta, cierpliwość, planowanie i ogromną determinację. Każdy centymetr tej świątyni przypomina nam, że historia to nie tylko to, co zapisane w podręcznikach. To także niewypowiedziany trud tysięcy rąk, których imion nigdy nie poznamy. To przestrzeń, w której duchowość spotyka się z matematyką, a mit przenika się z fizyką. Kailasa inspiruje, bo nie daje się łatwo wytłumaczyć. Ale może właśnie w tym tkwi jej największa siła, zmusza nas do zadawania pytań. O granice ludzkich możliwości, o naszą skłonność do niedoceniania przeszłości i o to, jak wiele jesteśmy w stanie osiągnąć, jeśli mamy wizję, czas i cierpliwość, by ją zrealizować. To nie cud, to człowiek. I to jest w tym najbardziej imponujące.